Profesor Krzysztof Pyrć z Małopolskiego Centrum Biotechnologii jest gościem Life in Kraków. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Pan z tym wirusem SARS-CoV dwa mocuje się już od wielu, wielu miesięcy. To gdyby pan był łaskaw powiedzieć, czym on się różni od innych i dlaczego jest tak strasznie groźny?
Znaczy, tak naprawdę on się tak bardzo nie różni od innych, jeżeli popatrzymy na wirusa jako wirusa. To, co jest wyjątkowe, to jest to, że jest dla nas nowy. Wirus sam w sobie jest to wirus otoczkowy, który w środku posiada nić R N A. Jakby porównać go właśnie z tymi wirusami, które u nas powodują wyłącznie przeziębienie, to no to jak mówię, no niewiele by było różnic, nie dałoby się zauważyć tej różnicy specjalnie. Natomiast sam fakt, że jest nowy, powoduje, że wszyscy, my wszyscy możemy na niego zachorować, a do tego nie mamy żadnych systemów obronnych, bo nasze organizmy go nie widziały, nasz układ immunologiczny nie miał szansy się nauczyć, jak ten wirus wygląda, więc cała populacja jest wrażliwa na zakażenie. Plus jest dosyć sprytny, bo rozwija się dosyć długo, w związku z tym, jeżeli ja się zarażę, to ja nie będę miał żadnych objawów przez tydzień, zdążę pojechać na drugi koniec świata i co gorsza, zanim pojawią się te objawy, ja już mogę kogoś zarazić, a jeżeli już się pojawią, to ja się nie, mam duże szanse nie zorientować, że jestem chory właśnie z tego powodu, dlatego że w większości, znacznej większości przypadków ten wirus daje objawy takie przeziębieniowe tak naprawdę, czy grypopodobne, co w sezonie zimowym jest dla nas normalne i absolutnie nie wzbudza żadnych podejrzeń.
No o to chciałem zapytać też właśnie, jak wiele przypadków, jeśli możemy to oszacować, jest bezobjawowych albo tak słabo objawowych?
Ta debata trwa cały czas. My w tym momencie y, szacujemy, że tych przypadków bezobjawowych może być więcej niż nam się wydaje. Mówi się o około osiemdziesięciu procentach, czasem trzydziestu procentach. My właśnie skończyliśmy takie pierwsze badanie pilotażowe, które miały na celu określenie, ile osób właściwie już przechorowało chorobę covid dziewiętnaście. To są oczywiście badania bardzo zgrubne, bardzo, bardzo wstępne. Nie można na ich podstawie wysnuwać jakichś dalekosiężnych wniosków, ale wychodzi na to, że nawet około dwóch procent populacji, mówię w tym momencie tylko i wyłącznie o Krakowie, mogło już przebyć tą chorobę, co jest dobrą i złą wiadomością. Dobrą dlatego, że to oznacza, że jest jednak mniej groźny dla mnie jako dla jednostki, złą, że to jakby epidemiologicznie nic nie zmienia. Jakby widzimy, co się dzieje, kiedy pozwolimy mu się bez kontroli szerzyć. Widzieliśmy to we Włoszech, widzieliśmy to we Francji, w Hiszpanii, w Wielkiej Brytanii, w kilku innych miejscach, gdzie no, zaniedbanie tych, tych metod ostrożności doprowadziło no, do gigantycznych tragedii.
Jeśli już mówimy o Krakowie, o Małopolsce, to jak pan oceni to, że w tej chwili od kilku dni dwa, trzy przypadki dziennie są wykrywane?
No to jest bardzo dobra wiadomość i świadczy o tym, że to dystansowanie się działa. Jakby proszę pamiętać, że zakażamy się tym wirusem tak naprawdę ze stosunkowo niewielkiej odległości, czyli jeżeli tak jak my siedzimy powyżej dwóch metrów, nawet jeżeli ja bym był chory, to prawdopodobnie pana nie zarażę, szczególnie na świeżym powietrzu. W związku z tym trzymanie tego dystansu do wszystkich dookoła spowoduje, że no, ten wirus nie będzie miał jak się przenieść. Jeżeli my faktycznie stosujemy się do zasad higieny, myjemy ręce, do tego teraz, tak jak jest zalecane, nosimy maseczki, czyli no de facto mówiąc nie skażamy wszystkiego, co jest dookoła nas, To w tym momencie jakby odcinamy kolejne nogi temu wirusowi. To, co jest niebezpieczne, to jest to, że my się stajemy zmęczeni tą sytuacją i przestajemy się pilnować i no, niestety trzeba, trzeba dalej trzymać gardę i uważać na to, co się dzieje, bo jeszcze jesteśmy dosyć daleko od końca tej epidemii.
No właśnie, rząd luzuje obostrzenia, galerie handlowe są otwarte, po kolei kolejne sektory będą uruchamiane. Czym to się może skończyć?
Czym się może skończyć, może o tym nie będę mówił, natomiast na pewno trzeba zachować bardzo dużą ostrożność w tego typu ruchach i trzeba bardzo uważnie śledzić to, co się wydarza, ponieważ, e, tak jak mówiłem, no ten wirus jest dosyć sprytny i my tak naprawdę efekty tego, co się dzieje teraz, czyli efekty takiego rozluźnienia, już nie mówię nawet o oficjalnym, tylko takiego, to, co widać na ulicach, wszyscy jesteśmy uspokojniejsi, jest ładna pogoda, wychodzimy na spacery. E, efekty tego nietrzymania dystansu my zobaczymy za dwa trzy tygodnie dopiero. Także trzeba naprawdę bacznie obserwować i to na, zarówno na własnym poziomie, jak i na poziomie jednostek naukowych czy jednostek sanitarno-medycznych. No i myślę, że wszyscy to robią.
A która strategia jest lepsza? Ta ogólnoeuropejska strategia, w którą Polska się wpisuje, czy strategia na przykład szwedzka?
Moim zdaniem najlepszy jest model hybrydowy, który w tym momencie w całej Europie jest wprowadzany, prawda? Coś pomiędzy tym scenariuszem chińskim, gdzie tam wygaszono właściwie całkowicie zakażenia, co jest bardzo dobre, natomiast trzeba pamiętać jak, o tym, jakim kosztem to się odbyło i ekonomicznym, i społecznym. I o fakcie, że to nie jest koniec wcale, ponieważ ten wirus tam prawdopodobnie wróci i będzie na stałe. To jest ten, ten model chiński, model takiego całkowitego otwarcia prowadzi do katastrofy um, tak naprawdę humanitarnej e, i bardzo wysokiej śmiertelności, bo pamiętajmy, że ta śmiertelność rośnie drastycznie w momencie, kiedy przepełni się służba zdrowia. To gdzieś pomiędzy jest taki model, który dla mnie jest idealny, taki model hybrydowy, czyli że powstrzymujemy tą pierwszą falę, nie pozwalamy przelać się tej chorobie przez, przez bariery naszego systemu zdrowotnego, a później staramy się żyć w miarę normalnie, czyli nie demonizujemy, nie traktujemy tej choroby jak wirusa Ebola, czyli że wszystko jest podporządkowane temu, że nie możemy się zarazić, chronimy osoby, które są w grupach ryzyka i bardzo, bardzo mocno monitorujemy, co się dzieje. W związku z tym no, przechodzimy przez tę epidemię, nie stając w obliczu tak gigantycznego kryzysu ekonomicznego, który, jak wszyscy wiemy, może mieć bardziej dramatyczne skutki niż same efekty medyczne.
A skąd się ten wirus wziął? Ostatnio amerykańska administracja włożyła kij w mrowisko, w tym sam prezydent Trump, oskarżając Chiny, że być może wyprodukowały go sztucznie. Wiadomo, skąd ten wirus się wziął i jak, w jaki sposób zaczął zakażać ludzi?
Ja może nie będę komentował na temat różnych wypowiedzi spiskowych, teorii i mm, tego typu rzeczy. E, może przejdę od razu do meritum. Koronawirusy to są wirusy zwierzęce. U zwierząt mamy dziesiątki czy setki e, takich wirusów. U nietoperzy jest najwięcej, tam są dosłownie setki gatunków, które są do siebie bardzo podobne. U ludzi mamy cztery gatunki tak zwane sezonowe, które są z nami e, co roku i jak mamy katar, przeziębienie tak zwane, to jest duża szansa, że właśnie jesteśmy chorzy z powodu zakażenia takim koronawirusem. Natomiast Raz na jakiś czas pojawia się wirus u zwierząt, który ma zdolność do przekraczania tej bariery gatunkowej. Jeżeli by to było pierwszy raz, to oczywiście, że to było bardziej uzasadnione, żeby mówić o tym, że ktoś coś majstrował. Natomiast no już wiemy, że mniej więcej raz na dekadę do takiego zdarzenia dochodzi. To no, statystyka, prawda, to nie jest raz na dziesięć lat dokładnie, natomiast mieliśmy w dwa tysiące drugim roku SARS, jedynkę, mieliśmy w dwa tysiące dwunastym roku w zupełnie innej części świata MERS, no i teraz mamy kolejny wirus, prawda? No one się różnią tym wpływem, tym, tym, tym jak bardzo są zagrażające dla nas, jak duże zniszczenia y, powodują, natomiast jest to zjawisko naturalne. Oczywiście teraz możemy spekulować i dyskutować na temat tego, czy to było możliwe, czy nie było możliwe, że ten wirus uciekł z laboratorium. To, co jest na pewno, to na pewno nie zostało skonstruowane, jak się mówi w laboratorium, po prostu my nie potrafimy tego zrobić. Takie dywagacje, czy uciekł, czy nie uciekł, to są takie no, teorie spiskowe. No ja troszkę wychodzę z założenia, że jednak no, trzeba stosować tą brzytwę Ockhama, czyli e, jeżeli najbardziej prawdopodobna wersja mówi, że to była po prostu transmisja odzwierzęca, to ja nie będę w tym momencie szukał drugiej od nas, szczególnie, że nie mam żadnych podstaw, żeby go szukać.
A jakie jest ryzyko, że ten wirus zmutuje i stanie się jeszcze bardziej groźny, jeszcze bardziej zabójczy?
Szczerze, małe. Małe. Takie ryzyko jest stosunkowo małe, dlatego że najgroźniejsze są wirusy nowe, czyli coś, co pojawia się świeżo, bardzo dynamicznie roznosi się w populacji, powoduje ciężką chorobę. Natomiast no, jeżeli ktoś ma bardzo wyraźne objawy, że ta patogeneza się jakby zwiększa, że ta ciężkość choroby jest znacznie większa, to znacznie łatwiej taką osobę jest złapać i odizolować. Jeżeli ktoś ma bardzo mocne objawy, to też jego mobilność się zmniejsza, więc on ma mniejsze szanse zarazić więcej osób. W związku z tym bardzo często jest tak, że w przypadku wirusów po takim pierwszym epizodzie, kiedy te objawy są bardzo ciężkie, tak naprawdę są selekcjonowane warianty takie, które się lepiej ukrywają przed nami i które mają naj, największą szansę na przeniesienie się między ludźmi. Także oczywiście jest takie, takie ryzyko, że pojawi się jakiś wariant, który będzie bardziej patogenny, ale myślę, że to są na ten moment spekulacje i troszkę wchodzimy w filmy science fiction, bo e, większe prawdopodobieństwo jest, że tak naprawdę wyselekcjonuje się taki szczep, który będzie mniej e, zabójczy.
A będzie druga fala na jesieni, tak jak było z Hiszpanką, że najpierw było wiosną kilka milionów ofiar, a potem jesienią było jeszcze kilkadziesiąt. Czy grozi nam podobny scenariusz?
Chciałem myśleć, że to jest podstawowy błąd, czyli porównywanie grypy z tym wirusem. To jest zupełnie inna epidemia. To jest kompletnie co innego. Nie da się porównywać pod względem epidemiologicznym tych dwóch chorób. One zupełnie inaczej się roznoszą, zupełnie inaczej przebiegają. Zresztą to widać, jak mamy epidemię grypy co roku, mamy, prawda, może nie epidemię, ale sezon grypowy, ten wirus pojawia się na całym świecie jednocześnie. W przypadku tego wirusa widać, że przez to, że ta ścieżka transmisji jest tak powolna, on się tak rozlewa, jakby rozlewa się, kiedy dotarł do Europy, zaczął się rozlewać po Europie Południowej i przelewał się do kolejnych krajów.
Także tutaj to porównanie moim zdaniem jest trochę nietrafione. Natomiast czy będzie druga fala? No na pewno będą kolejne fale. To ja bym tego nie, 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 nie określał w ten sposób, że akurat na jesieni przyjdzie druga fala. Jakby cały czas jest nadzieja, że jak się zrobi cieplej, to ta transmisja będzie mniejsza. Jeżeli tak się wydarzy, to prawdopodobnie będziemy mogli wrócić do trochę normalniejszego świata. Ale tak się nie musi wydarzyć, bo ten wirus też efektywnie przenosi się w krajach południowych. Natomiast jeżeli faktycznie ta pierwsza fala przejdzie i można będzie usunąć obostrzenia, to tak, to jak wtedy, jak pogoda stanie się znowu troszkę gorsza, no to można się spodziewać, że, że ta liczba zakażonych się zwiększy. Natomiast pamiętajmy, że my jesteśmy jednak, w, no jednak wiek później i te możliwości, które w tym momencie mamy, są znacznie większe niż były w tysiąc dziewięćset osiemnastym. Już w tym momencie jesteśmy znacznie lepiej przygotowani pod kątem pomocy medycznej pacjentom, pod kątem przygotowania zaplecza medycznego, ale również wysiłki, które mają na celu opracowanie terapii czy środków wspomagających, już poszły bardzo do przodu. W związku z tym czas działa na naszą korzyść, moim zdaniem.
Lepiej też na pewno testujemy. Pan pracuje, pana zespół pracuje nad kolejnym testem genetycznym, tak, bardzo szybkim testem, który ma wykrywać koronawirusa. Na czym polegają te prace, jeśli możemy w skrócie zapytać, i kiedy się skończą?
Czy my pracujemy nad bardzo dużą liczbą rzeczy, natomiast prace, które mają na celu stworzenie takich testów, to są różnego rodzaju testy, są prowadzone we współpracy z firmami, bo jakby my nie jesteśmy jednostką komercyjną, my staramy się pracować z firmami, które mają platformy odpowiednie do tego, żeby stworzyć taki test i go szybko wprowadzić na rynek. I staramy się z nimi pracować tak, żeby połączyć naszą wiedzę w zakresie wirusologii, w zakresie, w zakresie wiedzy o właśnie koronawirusach, o tym koronawirusie i wspólnie z, z ich wiedzą o platformie, o metodach detekcji stworzyć coś, co będzie dostępne jak najszybciej i będzie pozwalało na szybką identyfikację tych wirusów. Mam nadzieję, że to się wydarzy szybko.
Ale szybko, to znaczy tygodnie czy miesiące?
No, ja bym raczej miesiące obstawiał, to jest szybko, natomiast no już wiemy, że to, ta epidemia to nie jest coś, co, co potrwa tygodnie, tylko to raczej będziemy mierzyli w skali miesięcy lub lat. Także próbujemy odpowiedzieć na potrzeby tej epidemii, natomiast no, te rzeczy, które są dostępne na szybko, jak wiemy po różnych testach, które się pojawiają, najczęściej są głównie obietnicą, a nie spełniają tak naprawdę swojej roli.
To ostatnie pytanie w takim razie, czy kiedykolwiek pozbędziemy się tego wirusa, czy on już zostanie na zawsze z nami?
Zależy. Jeżeli stworzymy skuteczną szczepionkę i ona faktycznie będzie bardzo skuteczna, to jesteśmy w stanie się go pozbyć całkowicie. Ale wyobrażam sobie taką sytuację, że za parę lat już ten wirus nie będzie robił na nikim wrażenia, stanie się kolejnym wirusem sezonowym, który będzie tak traktowany jak grypa albo nawet łagodniejszy. Także różne scenariusze są możliwe, ale zakładam, że, że jeżeli ten wirus nie zniknie, to, to przestanie być aż takim problemem i nie, nie będzie powodował aż takich kłopotów jak, jak w tym roku.
Profesor Krzysztof Pyrć z Małopolskiego Centrum Biotechnologii U J, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.